Witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj będziemy mówić sobie o prostym, ale bardzo skutecznym sposobie na sytuacje kryzysowe, które nieodłącznie pojawiają się w życiu każdego z nas. Cześć, z tej strony Aleksandra Led z najlepszych kursów angielskiego. Witam Cię bardzo serdecznie w porannej motywacji. Poranna motywacja to taka audycja, takie miejsce dyskusji dla naszej społeczności, które odbywają się te poranne motywacje od poniedziałku do piątku tutaj w tej naszej internetowej przestrzeni o godzinie 8:30 czasu polskiego i 7:30 czasu angielskiego. Dla wielu jest to sposób na pozytywne rozpoczęcie dnia. Jest to miejsce spotkania, jest to miejsce przedyskutowania pewnych rzeczy, zainspirowania się być może spojrzenia na nasze życie w troszkę inny sposób. Witajcie się ze mną, widzę Wasze komentarze, już za chwileczkę je tutaj pokażę na czacie i się z Wami również przywitam, z tymi osobami, które z nami tutaj są. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby udostępnić tą audycję. Jeżeli uważacie, że jest to wartościowe, te treści, które Wam przekazujemy, to do tego Was zachęcam. I oczywiście jeszcze zanim zaczniemy, to słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Już w najbliższą środę odbędzie się bezpłatne szkolenie, które poprowadzę dla Was po to, żeby Wam przekazać całą moją wiedzę, którą mam na temat skutecznych sposobów nauki języka angielskiego dla osób dorosłych. Jak uczyć się o 80% mniej i zacząć się komunikować nawet już po pierwszym tygodniu, ucząc się po te 15 minut dziennie, bez kucia słówek, bez rycia gramatyki, nawet jeżeli nie masz motywacji, nie masz czasu w swoim życiu, jest to wszystko do osiągnięcia i na tym szkoleniu pokażę Ci dokładnie, jak to możesz zrobić. Tutaj link znajdziecie w opisie, ja też go zaraz tutaj dla Was wkleję. Więc on tutaj będzie w komentarzu, będzie można w niego kliknąć po zakończonej porannej motywacji, bo w trakcie live'a, słuchajcie, te linki różnie z nimi bywa, więc na spokojnie. Zapiszcie się nawet, jeżeli nie możecie być na żywo, dlatego że będą retransmisje, więc warto, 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 warto. Jest to po prostu taka dla Was. Ania, nie wiem, o co ci chodzi. Olu, czat widać na bieżąco, proszę nie udostępniaj tego z Restream. Czyli rozumiem, że mam nie wrzucać linka, nie mam nie pokazywać.
No nie wiem. Słuchajcie, ja wrzucam tutaj linka, nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale wrzucam tutaj linka. To jest link, pod którym można się zapisać, proszę bardzo, na to szkolenie. Jest on już teraz wypuszczony, więc przypuszczam, że będziecie mogli go znaleźć i na Facebooku, i na YouTubie, plus on jest wszędzie reklamowany, więc dobra. Myślę, że takie rzeczy techniczne, Ania, możemy przedyskutować po porannej motywacji, a teraz już jadę z koksem. Moje anioły. Jeszcze się przywitam z Wami, zanim zacznę, żeby mi to nie uciekło. Witam bardzo serdecznie Anię Zaburko, Gosia, Ela, Martinka Flis, dzień dobry, Bogusia Mrowiec, cześć kochana, Jarek Zaburko, Izabela Gór, Joasia Sys, cześć kochana, Ania Strużyńska, dzień dobry, Edzia Koniszewska, Renata Zarzeczna, Waldemar Krótki, Halina Mikrut, Boże, ale mamy skład dzisiaj niesamowity. Ela Suchorska, cześć. Bardzo, bardzo się cieszę. Aneta Oleniacz i Michał Pańczyk. Widzę, że to jest bardzo wielu z naszych obecnych uczniów w klubie All Inclusive, co bardzo mnie cieszy. Też chciałabym bardzo tutaj wziąć i pochwalić grupę komunikatywną, która bardzo się uruchomiła w zeszłym tygodniu. Powiem szczerze, że kiedy poprawiałam wasze prace, to naprawdę byłam pod olbrzymim wrażeniem słów, które tam były w wymowie. Jeżeli ktoś nie dodaje swoich prac na grupę, i tak zobaczcie sobie zapis z Pick of the Week, z poprawy prac, dlatego że jest masa mega przydatnych wyrażeń w grupie komunikatywnej, przydatnych słów i ich wymowa. Takie naprawdę zaawansowane są te słowa, niektóre, ale bardzo przydatne, więc zachęcam, żeby się z tym zapoznać. Grupa zaawansowana też świetnie daje radę. Grupa początkująca, czekam na Was, na Wasze większe zaangażowanie. Moje anioły. Jak przetrwać kryzys? Zadaj sobie te trzy pytania, proste, ale skuteczny sposób na to, żeby sobie poradzić. Tak się niestety w naszym życiu zdarza, w życiu każdego z nas, że przychodzą trudniejsze, słuchajcie, że przychodzą trudniejsze jakieś momenty. I w zależności od naszych sposobów radzenia sobie, od naszych predyspozycji, od wsparcia otoczenia, w zależności od wielu różnych czynników, my różnie możemy te kryzysy, słuchajcie, odbierać i różnie do nich podchodzić. I teraz Takie usłyszałam stwierdzenie, słuchajcie, które bardzo mocno mnie zastanowiło, a mianowicie, że twój mózg nigdy nie powie ci prawdy, że twój mózg nigdy nie przedstawi ci obiektywnego obrazu sytuacji. Co jest też ciekawe, bo mamy osoby, które doświadczają pewnej sytuacji, powiedzmy jakiejś choroby i radzą sobie z tym rewelacyjnie i dla nich jest to taki bodziec do tego, żeby zmienić swoje życie. Osobiście znam takich ludzi. Tutaj jedna z naszych uczennic, taka Justynka, która nigdy nie miała czasu na naukę języka angielskiego, była bardzo zabieganą mamą i wzorową mamą, wzorową żoną i wzorową pracowniczką w fabryce, w której tym pracowała od długich lat. I słuchajcie, przyszedł taki dzień, gdzie ona została zdiagnozowana na chorobę nowotworową. I ona podeszła do tego w ten sposób, że stwierdziła, że tak, ona tak nie mówi po angielsku, bo nigdy nie miała czasu się uczyć. A teraz jest na szpitalnym łóżku i nie jest w stanie samodzielnie dogadać się z lekarzami. Co robi Justyna? Zapisuje się na kurs angielskiego u nas i go przechodzi w całości i zdobywa umiejętności językowe, które są niezbędne do tego, żeby jej rodzina nie musiała być przy niej cały czas, bo ona najbardziej nie chciała być obciążeniem dla swojej rodziny. I co się wydarzyło? Justyna nie dość, że pokonała tą chorobę, to ucząc się, słuchajcie, w najbardziej kryzysowym momencie swojego życia. To jeszcze, słuchajcie, ona wyszła z tego szpitala, wróciła do swojej pracy, stwierdziła, że tak dalej nie będzie, bo ona tam nie jest szanowana. Sama złożyła podanie o nową pracę, sama poszła na rozmowę kwalifikacyjną, sama sobie tą pracę załatwiła, potem poszła, tą pracę dostała, dostała od razu klucze do nowej pracy, ponieważ takim zaufaniem ją obdarzono. Dodatkowo Justyna w tej zeszłej pracy poprzedniej to szefostwo ją zawezwało, żeby zapytać, czy ona teraz zabierze wszystkich pracowników ze sobą, ponieważ no, też próbowali ją zatrzymać. No, to był taki wartościowy też człowiek, jak widać, ktoś, za kim idą ludzie, nie? Co więcej, Justyna, skoro już teraz potrafiła mówić po angielsku, sama sobie znalazła nową pracę, lepszą, dogodniejszą, lepiej płatną, to pomogła też swojemu dziecku, swojej córce, napisać porządny list motywacyjny i porządne CV i złożyć podanie o praktyki w najlepszym studiu fotograficznym w mieście. To dziecko się tam dostało. Co więcej, dostała pisemną pochwałę za swoją aplikację, że to była najlepsza aplikacja, jaką otrzymali, że rewelacyjnie napisana. I tak od tamtej pory w życiu Justyny zmieniło się bardzo wiele. Bardzo wiele różnych kryzysów jeszcze, że tak powiem, musiała biedna przejść. Ale to, co dla mnie tutaj jest niesamowite w tej historii, to jest to, że ja znam osoby, które wypisują się tutaj od nas z kursów, bo na przykład zbliża im się operacja i oni wiedzą, że nie będą się uczyć. Albo komuś wpadł żwirek do oka i oko zostało uszkodzone, nie? I przez 2 miesiące ta osoba nawet nie znalazła, słuchajcie, takiej, no nie była w stanie dać znać, że się na przykład nie uczy i że nie będzie się uczyć, nie? Są osoby, którym przydarzają się wydarzenia losowe i dla nich to jest powód, żeby przerwać naukę, a są osoby, którym przydarzają się wydarzenia losowe, identyczne na przykład, i dla nich to jest sygnał, żeby zacząć naukę. Mamy tutaj, czytaliśmy historię Moniki, która się nie dała rakowi, tak samo. Mogłaby się poddać, ale ona postanowiła, że dał jej los cytryny, to ona zrobi z nich lemoniadę, nie? Więc to, jak my podchodzimy do różnych naszych sytuacji życiowych, zależy w dużej mierze nie od tych sytuacji życiowych, jak nas spotykają, tylko od nas samych. I teraz pytanie, jak to zgrabnie zrobić, żeby móc stanąć ponad te emocje, które nami szargają od środka i zrobić coś produktywnego. Nie wiem, jak to zrobiła Justyna, nie wiem, jak to robiła Monika, ale powiem Wam, jak robię to ja. Ja nie wiem, przez ostatnie 3 lata tutaj taka jedna moja znajoma powiedziała, że ja to jestem nowoczesnym Hiobem, ponieważ tyle bardzo złych rzeczy się przydarza w moim życiu. I teraz mogę powiedzieć, no tak, jestem nowoczesnym Hiobem albo panią Hiobową, Hiobką. Albo mogę stwierdzić, że trudne rzeczy przydarzają się każdemu z nas. I teraz oto, co ja zrobię z tymi trudnymi rzeczami. Numer 1 krok, który wykonuję, jest następujący. Zadaję sobie bardzo ważne, kluczowe, najważniejsze pytanie, które brzmi: Czy to, jak mój mózg interpretuje tę sytuację, czy to jest prawda? Dam Wam przykład. Zapisaliśmy się na taki wyjazd na Mazury, tygodniowy wyjazd. Takie połączenie psychologii i duchowości zapowiada się świetnie. Zapłaciliśmy za to 15 tysięcy złotych. Wiecie, no to na ileś tam osób, ale to wychodzi po 400 chyba 50 złotych za dzień dla osoby dorosłej. I teraz dzieją się różne rzeczy, które mi się nie podobają już, nie? Dostajemy informacje, okazuje się, że na 300 osób, które tam byli na tym turnusie, oni nie mają lekarza. Oni nie mają dostępu do lekarza. Najbliższy ośrodek zdrowia jest kilkanaście kilometrów dalej, najbliższa apteka kilkanaście kilometrów dalej. Co więcej, oni nie mają na miejscu ratownika. Co więcej, oni nie mają na miejscu osoby wykwalifikowanej w jakikolwiek sposób do udzielenia nawet pierwszej pomocy. Co więcej, oni tam nie mają żadnych środków medycznych. Oni mi mówią, że oni mają podstawową apteczkę, taką jaką ja mam w samochodzie, to oni tam mają to na 300 osób. Że trzeba sobie przywieźć swoje na wszelki wypadek. Więc w mojej głowie już. O Boże, moje dzieci będą miały wypadek, pewnie utopią się w tym jeziorze, nikt ich nie uratuje. Ja tam jadę, płacę pieniądze, a oni nawet nie są w stanie zapewnić podstawowego takiego bezpieczeństwa na wszelki wypadek. I teraz pytanie do mojego mózgu. Czy ta interpretacja sytuacji to jest, czy to jest prawda? Czy to jest prawda? No prawdą jest, że oni mają podstawową apteczkę, ale czy prawdą jest, że teraz to stanowi jakieś zagrożenie dla mnie albo dla moich najbliższych? Jaka jest prawda? Czy to, co mi tutaj podpowiada mój mózg, czy to jest prawda? Pytanie numer 2, które sobie zadaję, to mówię mojemu mózgowi, daję mojemu mózgowi wybór, ok? Pomiędzy krokiem 2 albo 3. Czyli numer 1, czy to jest prawda? Numer 2 to mózg, masz teraz wybór. Albo mi powiesz coś pozytywnego, albo powiesz mi coś sprawczego. Czyli albo mi powiesz coś pozytywnego na temat tej sytuacji, albo powiesz mi coś, co ja mogę zrobić. I generalnie to, co ja mogę w takiej sytuacji zrobić, żeby na przykład nie dopuścić do tych wszystkich wypadków, to to mi bardziej pomaga. Wiecie, czemu to jest takie sprytne i dlaczego to jest takie fajne? Dlatego, że nasz mózg generalnie to strasznie głupi jest, jakby o tym pomyśleć. Dlaczego? Bo on jest w stanie w jednym momencie skupić się tylko na jednej rzeczy. Czyli w momencie, kiedy ja zastanawiam się nad tym, no dobra, ale co ja mogę takiego zrobić, żeby nie było takiego zagrożenia, no nie?
to mój mózg już nie może myśleć o tym, Boże, wszyscy się potopimy, zginiemy, niebezpieczeństwo, danger, a, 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 nie? Mój mózg może skupić się tylko na jednej rzeczy, więc ja jemu daję wybór, albo się skupiasz na czymś pozytywnym, fajnie, jedziemy na Mazury, na pewno będziemy mieć świetny czas, na pewno będziemy mieć, będzie super okazja do spotkania, albo mogę sobie pomyśleć, dobra, to co mogę zrobić? No to na pewno będę chciała wziąć jakąś apteczkę. Muszę się zastanowić, jakie leki muszę ze sobą zabrać na wszelki wypadek, które najczęściej są potrzebne, nie? Następna rzecz, która z tym wyjazdem, nie? Okazuje się, że jeziora owszem są i to była taka reklama, że przyjedź na turnus taki duchowo-psychologiczny nad magicznymi jeziorami, ale nikt nie powiedział nam wcześniej, że w tych jeziorach nie wolno pływać, że tam jest zakaz kąpieli w tych jeziorach, nawet nie ma żadnej piaszczystej plaży, nie ma nic, nie wolno się tam kąpać. Więc oczywiście myślę sobie, kurka, to ja już wiem, jak to będzie, moje dzieci mnie zanudzą na śmierć, tam już nie ma nic po prostu dla tych dzieci, nie? W ogóle tam nie, dla dzieci nie ma nic, można sobie wypożyczyć kajak albo rowerek. Co mi z tego, że wyjazd duchowo-psychologiczny, jak ja nie będę w stanie wziąć udziału w żadnych z tych warsztatów, ja nie będę w stanie brać udziału w czymkolwiek, w jakichkolwiek zajęciach, ponieważ dla dzieci tam nie jest zorganizowane nic, nie ma żadnego animatora, co więcej, nie wolno się nawet kąpać w tych jeziorach. I teraz mam wybór, nie? Numer 1, czy ten wyjazd jest bezsensowny i mogę sobie go darować i w ogóle nie wyjeżdżać z domu, bo moje dzieci mnie po prostu tam wezmą, zanudzą i zamęczą. Czy to jest prawda? Czy to stwierdzenie jest prawdą? No co będzie, to ja nie wiem, ale mogę, więc to nie jest do końca, to nie jest prawda, to nie jest prawda, ja nie wiem, jak będzie. 2, daję wybór mojemu mózgowi, albo dasz mi coś pozytywnego, albo dasz mi coś do zrobienia, coś sprawczego. No więc co ja mogę zrobić, żeby te dzieci się nie nudziły? To ja już wiem, że pozabieram różne gry, pozabieram różne zabawy. Jakie rzeczy mogę pozabierać ze sobą, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, której się obawiam. Widzicie? Więc w taki sposób można sobie, słuchajcie, radzić, ale tak samo można, ten sam sposób działania można zastosować do każdego innego kryzysu. Powiedzmy, że tracisz pracę i myślisz sobie, to ja straciłam pracę. Straciłam pracę, więc teraz już po prostu to jest straszne, jestem bezwartościowym człowiekiem, nikt nie będzie chciał mnie zatrudnić, nie poradzimy sobie finansowo, wylądujemy na ulicy. Numer 1, czy to jest prawda? Owszem, straciłam pracę, ale czy to świadczy o moim braku wartości? No nie. Czy to powoduje, że teraz będziemy spać na ulicy. Też nie, to nie jest prawda. To jest dramatyzowanie, to jest taka skrajność, katastrofizacja i to jest jakiś sposób tam radzenia sobie. Mózg nam to podsuwa, żebyśmy podjęli działanie, ale nie jest to prawdą. I to jest ważne, dlatego że to pomaga nam kontrolować też emocje w jakiś sposób. Jeżeli ja wiem, że owszem, straciłam pracę, ale tak jakby i to tyle jest prawdy w tym wszystkim, to mogę się odnieść tylko do tej sytuacji straty pracy, jeżeli chodzi o emocje, a nie do wszystkich moich wyimaginowanych teraz rzeczy, katastrof, które się wydarzą. Numer 2, dawaj mi coś pozytywnego mózg. No dobra, no to straciłam pracę, ale teraz mam możliwość znalezienia czegoś nowego, być może bardziej ekscytującego. Wszechświat mi sprzyja, Bóg się mną opiekuje, ja wiem, że to wszystko jest po to, żeby było mi w życiu lepiej, łatwiej. Być może nigdy sama nie odeszłabym z tej pracy, no to proszę bardzo, dzięki temu, że ją straciłam, to teraz mogę poszukać nowej, coś pozytywnego. 3, co ja mogę zrobić w tej sprawie, nie? No dobra, to mogę zacząć wyszukiwać nowe oferty pracy, mogę przerobić moje CV, mogę się zastanowić, gdzie chciałabym pracować, mogę zrobić taki sobie system, że codziennie wysyłam 2 albo 3 oferty, że sobie zrobię profil na LinkedIn porządny i tak dalej, i tak dalej. Sytuacja następująca, powiedzmy, że mówiłeś coś w języku angielskim i popełniłeś błąd i jest ci strasznie wstyd, jest ci głupio, masz ochotę zapaść się pod ziemię, świat się skończył, koniec świata, gorzej być to nie będzie. No i przyjrzyjmy się temu. No numer 1, jaka jest prawda? Mózg, czy to jest prawda? Czy jestem idiotką, czy jestem niekompetentna, czy wszyscy teraz się ze mnie śmieją, czy będą się ze mnie śmiać do końca życia? Nie jest to prawda, mogę tylko powiedzieć, potwierdzić, że popełniłam błąd, a być może ktoś się zaśmiał, okej, dobra, ale cała reszta to jest moja interpretacja. Coś pozytywnego, no dobra, nauczyłam się czegoś nowego, więc takiego błędu nie popełnię. Co ja mogę w tej sprawie zrobić? Mogę zacząć uczyć się świadomie angielskiej wymowy, mogę zapisać się do klubu All Inclusive po to, żeby ten angielski szlifować, po to, żeby już nigdy nie przytrafiła mi się taka sytuacja. Widzicie? To są bardzo proste 3 kroki, które możemy wykonać, a które zupełnie zmieniają to, jak postrzegamy daną sytuację. Jeszcze do kroku pierwszego chciałabym Wam podpowiedzieć taki test kamery, który bardzo pomaga zobaczyć sytuację dokładnie taką, jaką ona jest. Wyobraźmy sobie, że mówisz po angielsku, chcesz się dogadać, powiedzmy z brygadzistą w pracy albo z nauczycielką dziecka w szkole i nagle brakuje ci jakiegoś słowa i nie wiesz, jak coś powiedzieć.
Nie? I czujesz ogrom emocji, stres, adrenalina już tutaj ci po prostu pompuje krew w całym ciele, czujesz, jak ci skronie pulsują, strach ściska za gardło, brzuch boli w ogóle, nie? I teraz ścisk w żołądku, spocone dłonie, wstyd, zażenowanie, frustracja, rozpacz, bezsilność. No tutaj możemy czuć cały wachlarz emocji w zależności od tego, w jakim my miejscu swojego życia jesteśmy i jak tam nasza wewnętrzna pewność siebie, nie? Jakie nasze doświadczenia też życiowe. I teraz test kamery, bo my sobie już pomyśleliśmy wszystko, my sobie, bo na pewno oni sobie teraz pomyśleli, bo oni już na pewno w przyszłości, bo ja na pewno w przyszłości i tam mamy różne, że tak powiem, odbywają się w naszej głowie wewnętrzne dialogi, które mogą być bardzo deprecjonujące, dobrze mówię? Bardzo takie poniżające nas, zaniżające naszą wartość, nie? I test kamery. Wyobraź sobie, możesz zapisać to, co się wydarzyło w szczególe, jak ty się wtedy czułeś, czułaś. A teraz zastosuj test kamery. Gdyby ta cała sytuacja była nagrana kamerą, to co zobaczyłaby kamera? Co zarejestrowałaby kamera? Kamera zarejestrowałaby twojego rozmówcę, kamera zarejestrowałaby ciebie. Rozmawiacie, ty próbujesz coś powiedzieć, nie jesteś w stanie sobie przypomnieć jakiegoś słówka, to tego jakby to, nie, to tego kamera nie zarejestruje, bo kamera zarejestruje, że następuje jakaś cisza i ty próbujesz coś powiedzieć, rozmówca nie rozumie, jakoś na koniec się dogadujecie, bądź też nie i tyle. Być może kamera zarejestrowałaby jakiś twój wyraz twarzy, być może kamera zarejestrowałaby wyraz twarzy twojego rozmówcy, ale tylko tyle zarejestrowałaby kamera. I to, co zarejestrowałaby kamera, to jest ta prawda, nie? To jest to, co tak naprawdę się wydarzyło, więc kiedy pytamy nasz mózg, czy to jest prawda, to zastosujmy właśnie ten test kamery, żeby zobaczyć, co tak naprawdę się wydarzyło, nie? A potem, co pozytywnego mogę wyciągnąć z tej sytuacji, jak pozytywnie mogę spojrzeć na tą sytuację, albo również jakie działania ja mogę podjąć. I powiem Wam, anioły, że to pomaga. Pomaga spojrzeć na sytuację tak, w taki sposób, jaki ona jest. Pozwala nam nawet nabrać jakiegoś pozytywnego spojrzenia na to wszystko i podjąć konkretne działania, które pomagają nam z tą sytuacją się w sposób mądry, rozsądny i wyważony rozprawić, bo emocje, wysokie emocje nie są dobrym doradcą niestety, a to wie każdy, kto w emocjach coś kiedyś w życiu zrobił albo powiedział, a potem musiał ponieść konsekwencje tego, co się wydarzyło.
Ania. Zawsze jest wybór, można szukać rozwiązań, a można skupić się na problemie. To my decydujemy, czy znajdujemy sposób, czy wymówkę. No, to prawda. Aga. Warto marzyć, wierzyć i jeśli przestaje się myśleć tylko o tym, pogodzić się, to się spełnia. Znam takie sytuacje, gdzie na przykład ktoś się usilnie, wiecie, starał o dziecko, a potem już machnął na to ręką i to dziecko się pojawiło. U mnie tak było nawet z moim drugim dzieckiem. Także tak się zdarza. To tyle, słuchajcie, tym się chciałam z Wami podzielić. Przypominam Wam o szkoleniu, które odbędzie się już w najbliższą środę. Naprawdę warto dołączyć dla tych z Was, którzy się jeszcze nie dołączyli. Oddaję Wam czat, teraz się można, słuchajcie, tutaj żegnać i życzyć sobie coś dobrego, a ja jeszcze się przywitam z tymi osobami, które do nas doszły, a mianowicie Monia J, Martinka Flis, Kamil, Bialo, Aga Kolka i Aesthetic Girl. <laughs> Dobra, moje anioły. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile jesteś w stanie spojrzeć w miarę obiektywnie i pozytywnie i sprawczo na Twoją sytuację, ponieważ świat, w którym żyjemy, jest światem możliwości. Możliwości różnych jest wiele. Najważniejsze to jest, żeby umieć te możliwości zobaczyć, dostrzec i podjąć działanie, zamiast zamurowywać się, zamiast kisić się, nie? W słoiku naszych negatywnych emocji i jakichś katastrofalnych wyobrażeń naszych na temat tego, co było, jest i będzie. Świat jest światem możliwości. Otwórz oczy, dostrzeż je i łap. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.